Nie mogę doczekać. O, dzień dobry, witamy serdecznie.
Witamy, witamy po raz kolejny.
Ale nie mogę doczekać, bo dzisiaj mamy super odcinek. Moje ulubione owoca. Jest owoca, nie widziałam, ale jest owoca. Awokado. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. I...
Kocham cię.
O, my czy...
Mhm. Ciebie.
Dzięki. Dzisiaj będziemy robić kilka rzeczy pyszne. I jestem głodna, także ja czekam taki... Robimy, robimy. Najpierw ciasto. Mamy główne danie. Jak się mówi appetizer? Wstęp?
Przystawka.
Przystawka, no. Przystawka, drugie danie i deser. Ale musimy zacząć od deser, bo musi...
Żebym miał czas się schłodzić. Dobrze, to zaczniemy od deseru.
Tak. Tak.
Ja to nazwałem awocasto, czyli ciasto, surowe ciasto z awokado. Przelecieć.
Bazie będziemy robić najpierw, nie?
Bazie.
Bazie?
Bazie są tam.
A co to jest?
To coś wczoraj pytałaś, co to jest takie futerko. Taka roślinka z futerkiem.
O! O tak, bo a co to jest bazie?
Bazie. Baza.
Base? O, baza.
Baza. Będziemy robić bazę.
Dobrze, okej, baza.
Baza tego ciasta
I będzie.
może być zrobiona z wielu różnych orzechów albo suszonych owoców. Także nie musicie konkretnie z tych, co my.
Mhm.
Improwizujcie. Jak macie inne suszone owoce, spróbujcie.
Tak.
My dzisiaj tą bazę zrobimy z orzechów włoskich, polskich, ale włoskich.
Mhm.
Nikt nie wie w Polsce, dlaczego to są, właściwie w Italii, dlaczego to są włoskie, nikt nie słyszał, ale w Polsce się nazywają włoskie.
Tak.
Nasze polskie, włoskie orzechy
Pyszne.
i suszone morelki eko i nasze śliwki super eko
Aha. Super eko.
z Karkonoszy, odrobinę miodu, odrobinę żeliku glonowego.
Nasze drzewo. Tak.
Już niektórzy się pytali, gdzie ten glonik, skąd się bierze ten żelik. Pokażemy Wam w kolejnych odcinkach, jak się robi ten żelik, z jakich glonów.
Ale nie dzisiaj, bo ciasto robimy.
Nie dzisiaj, bo nie mam czasu.
Tak.
Sól nierafinowana polska, kamienna, kurkuma, migdałów do dekoracji, tak? Olejki eteryczne, dzisiaj użyjemy jeden. Będzie cały odcinek o olejkach eterycznych.
Ale nie dzisiaj, bo ciasto.
Nasza, nie dzisiaj, bo ciasto, Davina jest głodna.
Ja.
Ekstrakt wanilii domowej roboty.
Też będziemy robić, ale nie dzisiaj.
Nie dzisiaj.
Dobrze.
Oczywiście awokado.
Tak.
I Davina pokaże Wam, jak w ogóle to awokado dobrze kupić. Bo to jest 50% sukcesu, to jest kupić dobre awokado.
Mhm.
Dojrzałe.
Miękkie. I mi się bardzo podoba, jak jest czarne, jak Jak najczarniejsze?
Czarniejsze.
Jak najczarniejsze, to dla mnie jest zawsze znak, że będzie pyszne, będzie smakował jako awokado, bo czasem to bardzo zielony dla mnie to smakuje jak woda trochę. Także my lubimy taki bardziej czarny, bardziej, bardzo miękki.
Co byś powiedziała? Dojrzałe? Dobre? No.
Tak, bardzo dobre.
Po przekrojeniu. Zresztą zaraz Wam pokażemy na przykładzie tego, jak już przez skórkę miękkie. W dotyku powinno być przez skórkę, powinno być miękkie w różnych miejscach.
Miękkie.
Patrzcie się, czy nie ma oczek takich czarnych, bo to będzie zepsute tam w tym miejscu i prawdopodobnie większość jego będzie zepsuta.
W całości. Dobrze.
Awokado miękkie. Jest też pewna metoda, żeby je fajnie pokroić. Ja robię tak. Ja je kroję tak. Wzdłuż. Opieram nóż na tej pestce. Kroję dookoła.
Bardzo ładnie.
Później robię coś takiego.
Bardzo ładnie.
Pestka. Bez pestki na razie.
I teraz ja peska, bo ja...
Umiesz.
Tak, bo już mi się uczył. Mogę?
Już mnie nauczyłeś.
Już tak, to.
Już mi pokazałeś.
Watch out. Dobrze? Uważaj. A, tak?
Aha.
Bardzo dobrze robiłam?
Aha.
Dziękuję bardzo.
Super. Tutaj jeszcze zostaje taka szypułka. Teraz nam wypadła. Właśnie to jest między innymi dowód na to, że to było, że to jest dobre, dojrzałe awokado. Te połówki przekrajam jeszcze na pół. Raz. Teraz awokado. Nie potrzebujemy żadnych narzędzi. Będziemy je obierali, ale to za chwilę dopiero. Palcem można go wybrać, oddzielić od tej skórki, jak jest dojrzałe, to się bardzo fajnie separuje. Robimy bazę.
Tak.
Davina, baza, czyli orzechy polskie, włoskie.
Bazę. Bazie. Tyle?
Wsyp. Właściwie to możemy, no, większość z tego zużyć. No, spróbuj, zobaczymy jak on, nie wiem, czy on będzie miał silny. Dzisiaj nie mamy naszego blendera, używamy zwykły blender,
Bo lubimy mieszać.
taki, który każdy może.
Bo ludzie zawsze mówią, nie mamy taki super blender. I my mówimy, że możesz spróbować.
Dzisiaj używamy zwykły blender.
My też musimy spróbować, bo nie wiemy jeszcze. To nam udało. Okej, uważaj. Cisza na planie.
Raz.
2, 5.
Gotowe, dobra. Tą resztkę bym chciał, żebyś zrobiła trochę grubszą.
Okej.
Czyli kilka razy wystarczy, że zapulsujesz.
Rozumiem, rozumiem. Okej, także za szybko, za długo.
No nie, nie, to jest super. To jest ta część jest super.
Okej. Okej. A uważaj, że nie macie jakiejś skórka też, bo to trudno, żeby, bo później masz skorupka.
Skorupka. Bo później nie będziecie mieli zębów.
Robiłam nieraz, że później, o, mam zęby, mam.
Pokaż. Masz wszystkie zęby.
I co?
Pulsuj. Tak, wystarczy puls, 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 żeby je trochę na mniejsze kawałki.
Puls? Dobrze. Raz, dwa. Dobrze.
Tak? W ten sposób?
Na większe chciałem to zrobić. Dobra, wystarczy. Tą pierwszą fazę zrobiliśmy dosyć sypką, takie ziarenka wielkości kaszy i resztkę może z 1/3 tego tak średnio grubo pokrojone, żeby było fajnie w ustach później, jak różne kształty się pokazują i różne wielkości.
Dobrze. I teraz powiemy ile teraz.
Suszone morelki, mogą to być figi, mogą to być śliwki, rodzynki wysokoglikemiczne, ale też od biedy mogłyby być rodzynki.
Mhm. Mm. Bio, pyszne.
Ważne, żeby były eko.
Mhm. Ile? Wystarczy?
Suszone owoce. No spróbujemy, bo on będzie miał z tym chyba problem większy. Tak pół.
Ja wiem.
No, spróbuj tyle.
Tyle?
I drugą połowę później zrobimy, no.
Dobrze, okej. Zobaczymy. Mamy nadzieję, że działa. Raz, dwa.
Wystarczy.
Wystarczy?
Pociągnął. I z tego się robi taka pasta.
Nieźle! Wow!
I tą pastę używamy, żeby skleić te części orzechów.
Mhm. Widzisz, ja gadam.
I myślę, że możemy teraz to
To i to, właśnie.
trochę z śliwek. Zresztą te śliwki też są dosyć twarde.
Mhm.
Także to są wszystko rzeczy terapeutyczne, co tutaj używamy.
Okej. Zobaczymy.
Okej.
Good? Tak?
Mhm.
Bardzo dobrze. I co?
Palcami, normalnie możesz palcami wszystko wybrać. Tak, bo jeszcze mamy trochę.
Ha! Ha!
Dobrze, i zostaw tam trochę tego.
Dobrze.
Ostatnią fazę. Ja to mogę skończyć, a ty zacznij sobie ugniatać tutaj.
Dokładnie. Ja to mogę... Ja mogę jeść. Dobrze. Daj mi tutaj. Trochę sól możesz też dać, nie?
Tak.
Dobrze.
Posolimy. To trochę na inne kawałki się pocięło, ale to nie szkodzi.
Tak. Fajnie. Uhu. Robimy ciasto. Uhuhuhu. Bo chyba, nie wiem, czy rozmawialiśmy, ale pierwszy odcinek chyba pytałeś, co jest moje ulubione zdanie, że robisz i chyba jest dzisiejszy odcinek, bo wszystko awocado, ciasto, to guacamole, to dla mnie jest wyjątkowy dzień. Okej.
Dobrze.
Dobrze.
Trochę posolimy.
Dobrze. O, o.
Mhm.
Dobrze. Ja tutaj robię.
No właśnie, ja jakbyś mogła, no.
Dobrze. I możesz...
To możemy tylko opłukać.
Ale nie musimy płukać właściwie, bo teraz sobie pomyślałem, że właściwie my nie płuczemy. W trakcie tego robienia naszych rzeczy, jeśli coś jest nieopłukane, nie ma tam nic, co by nie było mile widziane tam. Także generalnie my nie płuczemy. Na końcu dnia po pracy w kuchni płuczemy, myjemy naczynia, ale tak w środku nie ma takiej potrzeby. Teraz bazę ugniata Davina. Ona będzie wgnieciona w talerz i na wierzchu będzie druga warstwa tego ciasta, która będzie właśnie zrobiona z awocado. Z tego naszego wspaniałego, dojrzałego awocado.
Naszego wspaniałego, dojrzałego
Dojrzałego.
awocado. To było super zdanie.
To nawet nie jest zdanie, to tylko takie, jakby to powiedzieć, jak brakuje, bo nie było powiedziane co, także to po polsku by nie było zdanie.
Wspaniałe. Dość...
W każdym razie, co, jedno awocado, czyli tutaj w tym naszym przypadku 4 ćwiartki.
Nie?
Dlaczego awocado? Awocado okazuje się, że jest jednym, jeśli nie najwspanialszym owocem na naszej planecie, ze względu na no właśnie nie wszyscy może się z tobą zgodzili.
Naj.
Davina kocha awocado i czuje, jak na nią działa.
Ja kocham.
Awocado jest złożone z niesamowitej kombinacji tłuszczy i innych roślinnych terapeutycznych związków. Mikroelementy, minerały, niesamowita paleta minerałów, ale też jak się nazywały te phytonutrients, czyli flawonoidy, bioflawonoidy.
Mhm. Bioflavonoid. Mhm.
Niespotykane bioflawonoidy. I w tej kombinacji awocado się staje takim super jedzeniem, superfood, czyli co? Nie tylko tłuszcze, które nam są potrzebne, żeby mieć energię, żeby być w formie, żeby pozbyć się tłuszczu, jakiegoś tam nadmiaru tłuszczu, ale też antyoksydacyjna, właśnie przeciwzapalna.
Tak.
Akcja przeciwzapalna awocado jest niesamowita, przeciwnowotworowa.
Niesamowite wszystko.
To tylko kilka, które tutaj możemy wymienić. W każdym razie jest ich wiele więcej. Możecie wejść na naszą stronę, żeby sobie przeczytać ten o awocado.
Szefirek.pl.
Szefirek.pl, tam jest jeden z naszych tutaj przepisów, tam będzie i jest też te walory. Jeśli czegoś nie dopowiedziałem, to tam możecie przeczytać sobie. Teraz tą masę ugniatamy, tak jak surowo, tak jak ciasto się ugniata pizzę.
Silne ręce.
Ugniatamy tą bazę na talerzu, tak żeby była równo rozprowadzona.
Tak. Bo nie widzicie, co robimy.
Czyli mamy jedno awocado i mango.
Mhm. Jedno awokado wystarczy?
Świeże, no właśnie nie wiem. Może dodać jeszcze?
Zobaczymy.
Możemy jeszcze dodać trochę.
Bo ja kocham awokado.
Dobrze, to dodamy.
Dodaj.
Mango, tutaj jest jedno całe. Wrzućmy jedno całe mango.
Okej.
Jedno całe awocado i 1/4.
Odrobinę miodu. To już będzie słodkie. Moglibyście zostawić to tutaj. Jeśli ktoś nie lubi rzeczy zbyt słodkich, to można by to było zostawić tak, jak jest. Mango jest, jak jest dojrzałe, to jest bardzo intensywnie słodkie. My dodamy tutaj małą łyżeczkę miodu. Jeśli wasze ciało ma problem z regulacją cukru, czyli cukrzyca tak zwana, problemy z insuliną, to możecie zastąpić miód innymi słodzikami, na przykład ksylitolem. Byłaby taka wersja kompromisowa.
Stevia.
Stevia by była najlepszą opcją dla diabetyków, bo ma insulinopodobne wartości, właściwości i jest też słodka.
Dobrze, rób tego.
Także
Jeszcze masz coś? Dobrze, bo ciasto jak chcę. Masz.
wanila, ekstrakt,
Tak, wanila. I co? Jeszcze dam. Dobrze, jeszcze chyba muszę.
olejki eteryczne. Będziemy mieli cały odcinek o olejkach eterycznych. Będziemy mówić o tych, które można dawać do jedzenia, których nie powinno się dawać do jedzenia i jak te olejki, które używamy, różnią się od większości olejków, które są na rynku. Tutaj dodaję kilka kropelek. To jest akurat pomarańczowy. Pasuje nam do tej preparacji. Oczywiście nasz wspaniały glon, żelik glonowy, o którym już mówiliśmy, który pomoże nam to uformować, ściąć.
Jak to wygląda?
Jeszcze nad tym popracuję chwilę, tak żeby ten brzeg był fajny.
O.
Albo możesz to, jak tobie nie przeszkadza, to możesz zostawić. Glonik jest fajny, bo dodaje wartości odżywczych i pomaga nam to ściąć lepiej, ale jeśli nie macie glonika, nie ma problemu. Samo awokado to zetnie, będzie może trochę rzadsze, ale można to zrobić z samym awokado. Próbowałem. Aha, jeszcze chciałem tutaj dać kurkumę. Kurkuma i to właściwie wszystko. I teraz to chcielibyśmy idealnie, żeby się zrobiła z tego taka masa. Jednolita masa. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Dobrze.
Woo!
Zrobił to, co zrobił.
Tak. I też skończyłam baza.
Baza jest przyklejona do talerza.
Tak. To jest ostre, ja się boję trochę. Aha.
I wierzchnia warstwa.
Pyszne.
Nie tak słodkie, bardzo dobrze.
Tak? Wracając jeszcze na chwilę do cukrzyków.
Dziękuję.
Momentami macie zbyt wysoki cukier, a momentami macie zbyt niski cukier. W momentach, kiedy macie ten cukier, kiedy go sobie mierzycie, jak macie zbyt niski cukier, to wiecie, że doktor wam poleca zjeść coś z cukrem. Nie musicie jeść z cukrem nic, możecie sobie zjeść terapeutyczny deser i wtedy nie musicie się martwić o miód, bo on wam ten cukier podniesie bardzo szybko i efektownie. Także w momentach niskiego cukru takie ciasto jest jak najbardziej wskazane dla was. Tym bardziej, że ma inne tutaj terapeutyczne rzeczy, które jakby wyjść z tego i popatrzeć się na całość, to wam pomogą te rzeczy. Także terapeutyczny on będzie i będzie wam podnosił cukier.
Ale nie rozumiem, o co ci chodzi. Że
Ja też nie, nikt nie rozumie, nieważne, jedziemy.
jedziemy, dobrze, do...
<laughs> Poczekaj, jeszcze go udekorujemy.
Okej. I też jest bardzo fajnie, bardzo ładnie, jak masz jakieś świeże truskawki, że możesz dać, albo... Ale dzisiaj mamy dzień awokado, tak?
Ale wiesz, co też zrobimy? Bo mamy mango i możemy to mango udekorować.
Co robimy? O, piękne!
To jest deser, którym zakończymy dzisiejszy odcinek żywienia terapeutycznego. Ale w domu, ja wam powiem, nie ma różnicy. Jak chce wam się coś słodkiego, jak chcecie zacząć, jak chcecie, żeby to był wasza przystawka albo starter, to jak najbardziej. To nie musi być deser na końcu, to może być deser na początku.
Możesz. O, ja. Możemy to zrobić dzisiaj, nie?
Chcesz?
Tak, pewnie.
Możemy.
Tak?
Ale to chwilę powinno się schłodzić.
O właśnie. Także, o, tradycyjnie róbmy. Ale ładnie, tak, bardzo ładnie. Także nasze ciasto serowego i później...
Nie przechylaj, bo będzie lecieć. Do lodówki najpierw.
Nie, nawet nie. Jest bardzo ładnie teraz, tak?
Do lodówki.
I zaczynamy następne, kolejne zdanie.
Witamy po raz kolejny.
Nie, nie witamy, bo już robiliśmy ciasto i teraz będziemy robić.
Już
I jak się nazywa? Bo masz taki wspaniałe nazwisko.
zrobiliśmy awocasto,
Awocado, to ciasto, awocasto. I love it, I love it, I love it.
a teraz robimy Ahuaca-Mulli.
A co?
Ahuaca-Mulli. Ahuaca-Mulli to jest nazwa, aztecka nazwa.
Ahuaca-Mulli?
Aha, aztecka. Centralna Ameryka, czyli tam, gdzie żyli Aztekowie, to jeszcze resztki z nich jeszcze żyją.
Dobrze. Aha. Ahuaca-Mulli. I to jest tak jak amerykański guacamole.
Ahuaca-Mulli.
Ja to znam.
Guacamole, ale w południowej Ameryce też mówią guacamole.
Guacamole. Dobrze.
Guacamole.
Guacamole. Także zróbmy
Guacamole to jest zangielszczona.
guacamole, tak?
Danie, które możecie użyć jako przystawkę, jako sałatkę albo jako główne danie.
Tak.
To już będzie do Was należało. My mamy dużo dzisiaj tego, jesteśmy głodni, także to będzie główne danie dla nas.
Tak.
Dlaczego? Bo wspaniałe awokado nam da wszystko, co nasze ciało potrzebuje.
Dlatego tak.
Ja zaczynam, tak, ja zaczynam, ja robię, Irek lubi na ręce, ale czasem jest trudno, także możesz używać łyżka.
W czasie, kiedy... To jest
Ja ci pokażę inny sposoby.
intuicja kobieca tutaj się włącza. Ja lubię dotykać jedzenie palcami, bo moja energia wchodzi.
Tak. To też ważne.
Ale to jest praktyczne, co Davina robi. Ja w międzyczasie pokroję jakąś fajną cebulkę.
W ten sposób możesz, to no, to nie jest taki...
Może być. I myślę, że możesz to później tak rękami,
Tak, to nie jest rocket science tutaj. Jak się mówi rocket science?
nie wiem, nauka rakiet.
Nie? Tak, ale to jest powiedzenie w Polsce?
Rakietowa, nie ma takiego.
O, dobrze, bo w Stanach to znaczy, że to jest proste, proszę cię, nie musisz mi tłumaczyć, jak odbieraj awokado.
W Polsce, no.
Dziękuję, ja wiem.
To wiesz, jak w Polsce się mówi? To nie jest wielka filozofia.
No widzisz?
Nie podajemy ilości, dlatego że jesteśmy pełni podziwu i respektu dla kucharza, każdego kucharza.
Yep.
I każdy kucharz jest doskonały i wie, ile, czego i gdzie.
Ale musisz ufać siebie.
I szczególnie swojej lewej ręce ufajcie.
To chodzi o to, że nie myślisz cały czas. Jak robisz coś i zawsze ma jakiś, o, ja nie wiem, czy ja robiłam dobrze, czy co. I jak robisz inny, ten odwrotno opposite, ręka, nie myślisz o tego, że ja robiłam dobrze, czy nie, tylko robisz po prostu i to ważne w kuchni.
Mhm. Aha. Tak. To jest dobry moment, żeby o tym powiedzieć, żeby się wyłączyć, tak jak Davina, to o czym Davina wspomniała, żeby się wyłączyć, żeby być w całości obecnym tutaj, w tym, co się robi. To jest szczególnie ważny moment i ważna kuchnia, bo pracujemy z surowymi rzeczami i one są bardzo podatne na energię naszą.
I czują wszystko.
Jak my byśmy, tak, jak kucharz, terapeutyczny kucharz nie może być zły, wściekły albo mieć zły dzień, jakiś smutny, bo będzie to smakowało tak.
Pamiętasz? Ja pamiętam raz, że byliśmy w kuchni, jego klienci, on miał w Hamptons, w Nowym Jorku.
Mhm.
To bardzo twarde, także ja nie używam. Obok będziemy to dawać. I ja miałam jakiś humor. I tak byłam zła z niego. Ja nie wiem, nie pamiętam, ale nie słyszysz mnie, nic. I taki kobiecy, taki me, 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 niedobry, tak? I on, uważaj, on gotował jedzenie. I on mi powiedział, ja pamiętam, on mi powiedział: kochana, proszę, ja teraz pracuję i wszystko na twoje energię jest tutaj, także proszę, później możemy o tym rozmawiać. I myślałam, o matko, No to dobrze. Przepraszam. I rozumiem, że to ważne, jak ja mam coś, nieważne, nie musi być teraz, bo klienci będą to czuć. Jak jesteś w kuchni, jak pracujesz gdzieś, to ważne, że rozumiecie, że nie kłócicie się. Później w domu rozmawiajcie na spokojnie, po jedzeniu, tak.
Po jedzeniu.
Pamiętasz tego?
Prawdopodobnie już nie będziecie się chcieli kłócić wtedy.
Dokładnie. Time out.
Time out. Dobrze. Pomidory, cebulka, awokado i to jest rzecz, o której nie możemy zapomnieć, kolendra.
Avocado.
Świeża kolendra. Jeśli nie macie dostępu do świeżej kolendry, pietruszka może być fajną.
Pięknie. Też mamy. Chcesz?
Nie, nie, nie chcę. Zostawimy pietruszkę do innej rzeczy.
Dobrze.
Kolendra jest
I też mamy to.
wspaniałą rzeczą. Dlaczego kolendra?
Kopierek.
To jest jedna z niewielu roślin, która chwyta się rzeczy i potrafi je przenieść przez barierę, która jest między krwią a mózgiem. To jest bariera, którą nasze ciało chce tam mieć, żeby się łatwo te rzeczy z krwi nie dostały do mózgu. To jest taka obrona ciała. A jak wiemy, że chcemy coś, że jest coś dobrego w jedzeniu, we krwi, w krwiobiegu, kolendra jak najbardziej otworzy nam tą barierę i pomoże nam przejść tym dobrym rzeczom przejść z krwi do mózgu.
Mhm. I pomogę ci. Tak. Do mózgu.
W każdym razie ja się nie ograniczam, ja bym chciał to wszystko. Mogę?
Możesz, pewnie.
Także nie ma kolendry.
Bo głodni jesteśmy i będziemy jeść.
Można kupić nasiona i sobie, jak ktoś się lubi bawić w ogródek i ma kawałek ziemi, można kupić nasiona na internecie kolendry.
Mhm.
Te nasiona to też jest przyprawa, można używać te nasiona, co prawda mają inne walory smakowe i terapeutyczne też, ale nasiona też można używać, a tą świeżą taką można znaleźć też w marketach.
Tak. To. Koniec? Ja mam pytanie. Jak już skończyło, możesz to...
Nie odrośnie.
Nie? O, ale smutnie, także to koniec.
No to jest taka roślinka jednoroczna.
Trudno. No i teraz mam pytanie. To na rękę mogę?
To? Tak, jak najbardziej.
Tak?
Ty możesz.
Ja lubię. Okej. Także możesz używać łyżka.
Możesz te awokado mogłabyś pokroić na desce i później kawałki wrzucić.
Dobrze. I jak mam kawałki, że jest twarde, to jest ok?
I
Mogę sobie...
tak, sobie damy radę z tym. Tam część tych awokado była takich lekko niedojrzałych, ale to nie szkodzi.
Tak.
Nie zaszkodzą nam, one jedynie nie mają tej pełnej wartości terapeutycznej.
Nie. Aha, także nie będzie jakiś
To nie będzie problemów z tym.
problemu. Dobrze.
Także mamy tutaj pomidory, cebulka.
Uhu. Mm.
Możecie używać Limey.
Lime.
No w Ameryce się Brytyjczyków nazywa limey po angielsku.
Limon? Ale teraz ja nie słyszę, bo ja daję dobrze, bardzo dobrą energię do mojego awokado. Miłość,
Nigdy nie stronię od dodania szczypty kurkumy.
radość.
Co prawda tutaj w oryginalnej recepcie nie ma, ale ja lubię zawsze ją wzbogacić, tą receptę o walory terapeutyczne. Kurkuma powinna być wszędzie. Kurkuma jest niesamowita.
Będzie pyszny.
Sól? Uwaga.
Szczęście. Tak, tak.
Włączymy.
Proszę bardzo. I dalej, i dalej. No ja czuję, ja ci powiem, że teraz czuję szczęśliwsze, bo może awokado mi dał coś. Nie wiem.
Na pewno.
Na pewno, bo to jest taki zabawy. Czuję jak dziecko jeszcze raz, jak grasz na błoto czy coś.
Seler naciowy. Też do niedawna rzecz nieznana w Polsce.
To jest bardzo popularne w Stanach.
W Stanach, w południowych, tak, w Stanach.
Nawet ludzie mówią o seler i to jest jakiś okrąży coś. I ja myślę, seler? Co to jest seler?
W każdym razie teraz w tym przypadku użyjemy to jako rzeczy, którą będziemy jedli, ten guacamole, ale sam ten seler jest niesamowity.
To jest seler.
Zawartość potasu i woda, wspaniała woda, w ogóle minerały.
Potasu i bardzo dobrej wody. Tak.
Generalnie polecamy seler naciowy, nie wyrzucajcie go, można go jeść.
Tak.
Nie?
I też możecie używać krakerce naszej.
O, zbliża się odcinek krakersowy, także
No, wszyscy piszą. Tak, wszyscy piszą, ale jak możemy robić krakersy? Dobrze, daj, daj.
możesz dopowiedzieć i później dostaniesz. Co wolisz?
Dobrze. Wszyscy chcą krakersy, będziemy to zrobić, obiecujemy, tak? I teraz daj, daj.
Także krakersami można nabierać takie guacamole,
Aha.
ale można też sobie selerem naciowym.
Ale piękne. Ciasto mamy.
I
Tak? Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Przepraszam, ale teraz jest też...
ja jestem szczęśliwy z tym.
Tak, ja ciasto. Dziękuję bardzo.
Poczekam na deser. I tak całego nie zjesz sama.
Sama mogę.
Nie.
No widzicie, jak bo wcześniej było trochę tak...
Temperatura chwyciła to awokado i ten żelik z wodorostów nam pomógł w tym.
Taram.
Palam, możesz się zamienić.
Proszę pan.
Dziękuję. I ja zawsze czuję niedobry dla Was, bo tak możemy spróbować pyszne rzeczy.
Zawsze mi was szkoda. Zawsze nie, mi nikogo nie szkoda. Możecie zrobić jeszcze lepsze we własnej kuchni z tego, co macie w lokalnych sklepach, a głównie przede wszystkim z tego, co macie po drugiej stronie płotu.
Jeszcze lepsze. Ja nie wiem, czy lepsze, bo to i tak pyszne. Wow.
Polecamy.
Polecamy. Proszę cię, róbcie w domu, tak?
Na zdrowie.
I co robimy w następny odcinek?
Kimchi.
O, właśnie, wszyscy pytają o kimchi. Dobrze, kimchi i później krakersy, bo... Dobrze, słyszymy kimchi, tak? Do widzenia.
Do widzenia.
Będę skończyć całe. Wszystko.